Blisko połowa badanych, bo ponad 45% udzieliło odpowiedzi negatywnie. To kolor czerwony. Tu warto zaznaczyć, że liczba osób pozytywnie oceniających rozliczenia zmniejsza się z badania na badanie. Teraz jest to już tylko ponad 32% i to jest kolor zielony. Natomiast 22,5% badanych nie ma zdania na ten temat i to jest pozostała część wykresu. Ten sondaż pokazuje upadek mitu, na którym koalicja rządząca oparła swoją kampanię parlamentarną w 2023 roku. Teraz okazuje się, że rozliczenia nie idą po myśli rządzących i zgodnie z zapowiedziami premiera. W lipcu Adama Bodnara zastąpił Waldemar Żurek, który według Donalda Tuska miał te rozliczenia prowadzić skuteczniej. Posłuchajmy, co wtedy mówił.
Dzisiaj Polska potrzebuje także silnego prokuratora generalnego, żeby przyspieszyć i kwestię rozliczeń, i przywracania też poczucia sprawiedliwości. Nie będzie świętych krów i będziemy trzymać kciuki za pana ministra Żurka w jego walce, a wiem, jaki jest zdeterminowany.
Dla koalicji rządzącej rosnące niezadowolenie wśród Polaków w związku z rozliczeniami oznacza poważne kłopoty. W końcu teza o rzekomym bezprawiu za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości miała przekonać głównie tych nieprzekonanych do głosowania na partię dzisiejszej koalicji rządzącej. Jakie wnioski płyną 2 lata po wyborach? Omawiane badanie rozłożyliśmy na czynniki pierwsze. I tutaj też spójrzmy na wykres. Co piąty Polak nie ma zdania na ten temat. To jedno, ale to, co jest równie ważne, to 11,5% uważa, że to jest zdecydowanie negatywna opinia. Z kolei równie istotne jest to, że 33% badanych zdecydowanie uważa, że Waldemar Żurek nie prowadzi tych rozliczeń w sposób dobry i to jest kolor bordowy. Rozczarowanie Polaków, które obserwujemy w wynikach badania, może wynikać z faktu, że Waldemar Żurek łamie prawo, chociaż zapowiadał, że będzie zupełnie inaczej. Posłuchajmy.
Zrobię wszystko, żeby przywrócić praworządne państwo, żeby przywrócić zasady trójpodziału władzy i jednocześnie przestrzegać konstytucji i wszystkich traktatów międzynarodowych, które Polskę wiążą.
To oznacza, że Donald Tusk i jego ludzie muszą opracować zupełnie nową strategię przed nadchodzącymi wyborami parlamentarnymi w 2027 roku. Jaka ona będzie? To może mieć związek z nieustannymi atakami na osobę, która cieszy się największym zaufaniem wśród polityków. Zwycięzcą wyborów prezydenckich Karolem Nawrockim. Za takimi atakami stoi Waldemar Żurek. I tutaj pojawia się pytanie, jakie jest tło walki ministra sprawiedliwości z prezydentem? O tym opowie Państwu Kamil Nieradka.
Do natarcia na Pałac Prezydencki Tusk oddelegował także towarzyszy. Zatrzymać inicjatywy prezydenta ma nowy marszałek Sejmu z komunistyczną przeszłością Włodzimierz Czarzasty.
Będę stosował marszałkowskie weto.
Czyli wymyślił sobie Czarzasty coś, o czym Polska nie słyszała i zapowiada, że nie będzie procedował projektów ustaw Karola Nawrockiego, a ma mu w tym pomóc już oficjalnie kolega z PZPR Marek Siwiec.
Jestem politykiem lewicy.
Będę działał w imieniu tej koalicji.
Tusk nie może przeżyć, że prezydent Karol Nawrocki zabiega o sprawy Polaków, realizując swój wyborczy program.
Do dalszych prac parlamentarnych.
W ciągu 100 dni urzędowania wniósł 6 projektów ustaw dotyczących m.in. budowy CPK, czyli ambicji młodego pokolenia, czy też zabezpieczył interes polskich rolników przez zakaz wyprzedaży polskiej ziemi zagranicznym spółkom.
Egzekwuję to, co wynika z konstytucji i z moich zobowiązań złożonych Polakom.
Ponadto prezydent nie daje też zgody na łamanie prawa. Karol Nawrocki odmówił nominacji rozpolitykowanym sędziom. Krótko mówiąc, robi to, co zapowiadał.
A sędziowie, drodzy państwo, musimy to sobie wszyscy uzmysłowić, nie są bogami, tylko mają służyć Rzeczpospolitej Polskiej i polskim obywatelom.
I na pewno też Polsce i Polakom w obliczu wyzwań i zagrożeń, przed którymi stoi nasz kraj, nie służy z kolei polityka wewnętrznego konfliktu na najwyższych szczeblach, którą rozpala Donald Tusk.